Do nas mówisz.
Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Oto dwaj uczniowie Jezusa tego samego dnia, w pierwszy dzień tygodnia, byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej 60 stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak, że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zatrzymali się smutni. A jeden z nich, imieniem Kleofas, odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam w tych dniach stało. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem z Nazaretu, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu, jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że właśnie On miał wyzwolić Izraela. Teraz zaś po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Co więcej, niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: o nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swojej chwały? I zaczynając od Mojżesza poprzez wszystkich proroków, wykładał im, co we wszystkich pismach odnosiło się do niego.
Tak przybliżali się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy otworzyły się im oczy i poznali go, lecz on zniknął im z oczu. I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i Pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy. Tam zastali zebranych 11 i innych z nimi, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, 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 alleluja.
Alleluja. Pan jest wśród nas i tłumaczy nam Pisma. Tak zaczyna się każda Eucharystia. Oczywiście może my to wszystko wiemy, ale nie zawsze wiemy, że to jest bardzo kluczowy moment. Najczęściej uważamy, że ten kluczowy moment to jest właśnie Eucharystia i bywa, że nawet w trakcie czytań biblijnych nasza głowa jest gdzieś indziej, choć ciało jest w kościele, ale głowa zupełnie gdzieś obok. A jednak, kiedy patrzymy na to doświadczenie z Panem Zmartwychwstałym i na głoszenie, i na powstawanie Kościoła, może tak bardziej, to ono zaczyna się od głoszenia. Święty Paweł napisał tak, że wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a tym, co się słyszy, jest Słowo Chrystusa.
Twoja i moja wiara rodzi się ze Słowa, nie tylko z tradycji chodzenia do kościoła na Eucharystię. Ten moment, który przeżywamy, że nie można pójść na Eucharystię, no teraz już jest troszkę łagodniej, ale rozmawiałem wczoraj w takim naszym spotkaniu misyjnym, to są kraje Europy, gdzie zupełnie nie mogą być na Eucharystii, a księża, jeżeli odprawiają, to prywatnie gdzieś w swoim, nie wiem, małej kapliczce. Więc nie ma dostępu. Ale jeżeli tylko na tym się ktoś zatrzyma, to może powiedzieć, rzeczywiście jest ogołocony i może mieć poważny kryzys wiary i pustkę wewnętrzną. I dlatego tym bardziej potrzebujemy właśnie w tym czasie odkryć wartość Pisma Świętego. Może właśnie w tym czasie rozumiemy, nie mogę pójść do kościoła. Może być, nie mogę być na Eucharystii. Nie mogę przyjąć komunii. Duchowo tak. Ale trzeba powiedzieć sobie jedno, bracie, siostro, wierzący, że masz Jezusa Słowo w swoim domu. I to jest ważny moment, by odkryć wartość Słowa, bo Słowo to Jezus. Trudno nam to się, prawda, przekonać, jak to książka zapisana jest Jezusem. Ale Słowo Boga to jest Jezus. Tak jakbyśmy czytali Ewangelię Jana, rozdział 1. Na początku było Słowo, Słowo było u Boga, a Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. Słowo u Boga to jest Jezus, Syn Boży. Stał się ciałem, narodził się. Zamieszkał wśród nas, to znaczy rozbił namiot, jakby się tłumaczyli to w pełni. I tak samo, że w tym tygodniu biblijnym jest takie hasło główne, to Słowo stało się ciałem, tak? Ale trzeba powiedzieć, Słowo, ono staje się ciałem także tu, w formie pisanej, zapisanej, że możesz mieć to w ręku, możesz mieć miejsce w domu uprzywilejowane dla Słowa Bożego. Możesz je czytać, możesz się nim karmić. I tak zawsze, jak mówię na początku, było Słowo. Czytamy dzisiaj drugi rozdział Dziejów Apostolskich, a więc moment Pięćdziesiątnicy, zesłania Ducha Świętego. Tam nie ma najpierw liturgii, tam jest głoszone Słowo. Piotr głosi pierwszą homilię i zaczyna ją w taki sposób, jak słyszeliśmy. Przyjmijcie do wiadomości i posłuchajcie.
Nie tylko posłuchaj, tak? Jak to mówimy, jednym uchem wchodzi, a drugim wychodzi. Nie. Przyjmij do wiadomości, niech ci wejdzie, niech cię przeniknie, bo tylko dzięki temu zrozumiesz wartość osoby Jezusa Chrystusa, Nazarejczyka, który został ukrzyżowany i zmartwychwstał. Słowo tłumaczy nam Jezusa. Jak może dalej Paweł, święty Piotr w tym pierwszym głoszeniu mówi, objaśnia wszystko, co było u proroków, że Dawid miał i zapowiadał już zmartwychwstanie Jezusa. On, Piotr, mówi do ludzi, do Izraelitów, którzy żyli Słowem. To były ich główne spotkania, oprócz ofiary w świątyni. Ale ciągle spotykali się w Słowie, w synagodze, to znaczy w domu Słowa, gdzie rozważali Pisma i przy rozważaniu Pisma oczekiwali, że Pan może w tej godzinie, w tym momencie przyjść i spotkamy Go. I my także, trzeba powiedzieć jedno, tak Kościół nas naucza, kiedy czytamy Pisma, to nie czyta tylko lektor, ale słuchamy, co Bóg mówi do nas. I to jest ta przemiana mentalna, którą ciągle my wszyscy potrzebujemy. Oczywiście trzeba by to zrozumieć i odkryć, i Kościół jest jakby w tej drodze odkrywania Słowa Bożego, choć bywa, że niektóre osoby mówią tak, czytasz Pismo Święte, to co, jesteś protestantem czy Jehowitą? Pamiętam takie świadectwo jednych z naszych braci ze wspólnoty, którzy w pracy rozmawiali z kimś o Piśmie Świętym i był tam jakiś świadek Jehowy i był zaskoczony, jak to katolicy czytają Pismo Święte? Było niepojęte, bo mają myśl, że nie czytamy, tak? Pewno tak to jest, że otwieramy Biblię kiedy? Na kolędę. No może jeszcze na Wigilię, bo jest tam, czytamy Ewangelię, tak? A później ma swoje święte, nietykalne miejsce. To tak mówię, przeciętnie jest, ale cały nurt nowej ewangelizacji, tego duchowego przebudzenia, które idzie przez Kościół od Soboru Watykańskiego II, mówi jedno, trzeba nam czytać Pisma. Także taka konstytucja Dei Verbum o Piśmie Świętym Soboru Watykańskiego II mówi tak. Kościół zawsze miał we czci Pisma, podobnie jak Najświętszą Eucharystię. Wow!
Jak to czcić Pisma tak samo jak Eucharystię? Kiedy to zrozumiałem bardzo jasno i także w naszej wspólnocie zaczęliśmy po prostu czynić szczególne miejsca dla Słowa Bożego. Nieraz naprawdę jestem bardzo wzruszony, kiedy przychodzę do kogoś, odwiedzam i prawie w przedpokoju jest takie miejsce na Słowo. Może dlatego w naszym domu rekolekcyjnym, kiedy myśleliśmy o tej rozbudowie, sobie gdzie będzie Słowo? Musi być w miejscu, w którym wita wszystkich ludzi. Zanim przyjdą na Eucharystię, niech Słowo wita, bo Słowo budzi wiarę. I to jest ten niesamowity wymiar, który potrzeba nam. Także wiele wspólnot ewangelizacyjnych w Kościele w naturalny sposób czyta Pismo. Kandydat na ołtarze ksiądz Franciszek Blachnicki, tak? Założyciel ruchu Światło Życie. Wprowadził ludzi w czytanie Pisma Świętego, może być prekursor Soboru Watykańskiego II. Ja dopiero dołączyłem w latach 70., w drugiej połowie. Ale wielu się dziwiło i mówi, ten ruch jest protestancki, bo oni czytają Pisma. I jeszcze świecce czytają. To już w ogóle może być herezja. I czasami tak mi ludzie mówią, księża, nie boisz się, że u ciebie w Galilei ludzie czytają Pisma, a jeszcze na domu Zmartwychwstania czytają i się dzielą? A ja mówię tak, wiesz, jak znam historię Kościoła, to herezje powstały z duchownych, bardzo inteligentnych ludzi. Niekoniecznie z prostych ludzi, którzy nie mają teologii, ale jak mówi katechizm Kościoła, mają zmysł wiary, który nie pozwala im błądzić. Chyba że ktoś ich, prawda, przekręci, za przeproszeniem, jakimś nauczeniem. Ale tak mają zmysł wiary. I dlatego też w naszych domach Zmartwychwstania nie ma uprawiania teologii czy interpretacji Pisma, ale raczej co? Co Bóg mówi do nas. Tak jak w tej drodze z Jerozolimy do Emaus. Dwóch uczniów szło do Emaus. Widzicie, co to jest Emaus? To są ciepłe źródła. Był ktoś w ciepłych źródłach? Fajnie jest, nie? Odpoczynek, relaks, zapominasz, całe zmęczenie schodzi. Po prostu. Oni tam szli zapomnieć o wszystkim. Zapomnieć o Jezusie, o którym spodziewali się, ale ich rozczarował, bo on został ukrzyżowany. A poza tym, jak mówią, kobiety mówią, że aniołowie powiedzieli, że zmartwychwstał, ale nikt go nie widział. No to już w ogóle tragedia.
I oni uciekają. Co robi Jezus? Dołącza do nich, wchodzi w ich rozmowę i czytamy, tłumaczy im pisma, które mówiły o Nim. I to jest taka droga. Czytanie Pisma to jest właśnie taka droga z Jezusem, by przez Pisma widzieć Jego. Ale tego trzeba się nauczyć, bo normalnie jak niektórzy czytają Pismo Święte, no to myślą sobie tak jak książkę, tak? Więc zaczynam od Księgi Rodzaju. No, Księgę Rodzaju to jeszcze się przeczyta, prawda? No, ale jak po Księdze Rodzaju, no jeszcze wyjścia da się, dużo się dzieje, ale kapłańska, a ta Księga Liczb to już w ogóle dobija totalnie i wysiadają wszyscy na wojnach. No i koniec. Jeśli chcesz czytać Pisma, chrześcijaninie, zacznij od Ewangelii. Może tak jak teraz, od Ewangelii Mateusza, by widzieć Jezusa. Jego życie, Jego narodziny, Jego życie, Jego kuszenie, Jego śmierć, Jego zmartwychwstanie. By może czytać dzieje apostolskie, czyli jak Kościół żył Słowem. Pierwszy Kościół, pierwsi uczniowie, jak głosili Słowo. Tak jak dzisiaj czytamy list Piotra, który mówi tak: przez Niego, to znaczy przez Jezusa ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, uwierzyliście w Bogu, który Go wskrzesił, a także wiara wasza i nadzieja są skierowane ku Bogu, nie ku tylko praktykom, nie ku jakiejś tradycji lub ku czemukolwiek, ale ku osobie Boga. I to Słowo zawsze nas prowadzi do Boga. Słowo zawsze nas prowadzi przez Jezusa do Boga. Nie inaczej. I to dzięki Słowu żyjemy Jezusem. Święty Hieronim, który tłumaczył Pisma na język łaciński, napisał tak. Nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. Wow. Albo w innym miejscu napisał tak. Pij Stary i Nowy Testament, a będziesz pił Chrystusa. Czyli karm się tym Słowem. Czytaj je. Nie chodzi tylko o czytanie takie po prostu, żeby czytać. Ale to czytanie trzeba, żeby było takie, jak w tradycji Kościoła jest. Nazywa się Lectio Divina, święte czytanie. To znaczy czytasz tekst, po pierwsze, na przykład na głos. Po drugie, zastanów się, co tu się dzieje, o czym mówi. Po trzecie, Spróbuj się modlić. Może to słowo mówi do ciebie i ty chcesz dziękować Bogu, bo na przykład twoja wiara i twoja nadzieja jest skierowana ku Bogu, tak jak z dzisiejszego listu Piotra. Albo że Pan uzdrowi twoje rozczarowania, jak w tej Ewangelii dzisiaj czytanej. I w ten sposób czytanie staje się modlitwą, spotkaniem z Jezusem, który mówi do ciebie, do twojego serca, do twojego życia i twoją odpowiedzią, bo odpowiedzią, dialogiem z Bogiem jest modlitwa, która wynika ze słowa. A po czwarte podejmiesz jakąś decyzję, bo czasami słowo wprowadza nas w decyzję życiową. Tak jak w tej wydarzeniu uczniów z Jerozolimy do Emaus, Pan im tłumaczył po drodze i czytaliśmy, okazywał, jaką miałby iść dalej, ale ich decyzja mówi: zostań z nami. Przymusili go. Co ich sprowokowało? To, że już ogień płonął w nich. Dopiero później, kiedy rozpoznali, że to Pan, on znika i oni stawiają sobie to pismo. To pytanie, sorry. Czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i pisma nam wyjaśniał? Zastanawiam się, co przez to można zrozumieć. Nie wiem, czy ktoś z was jeszcze pali w piecu. U nas jeszcze tak. Więc jak rozpalam, to temperatura nie wykazuje na piecu w ogóle, że coś się dzieje od razu. Ale można powiedzieć tak powoli puszczam powietrze więcej, więcej, więcej. Dopiero jak się rozpali, to wtedy o, idzie temperatura. I kiedy myślę o tym, co oni mówili, czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i tłumaczył nam Pisma, czasami nasze czytanie Pisma jest takie chłodne. Nie zawsze widzimy, że to już się nam tutaj grzeje, tak wewnętrznie, przeżywamy obecność Pana, coś nas dotyka. Bywa, że nie. Ale później odkrywamy, że tak, że płonę, że mam sens życia, że mam nadzieję, że idę dalej do przodu, dzielę się wiarą. Nie tylko pilnuję, żebym jej nie stracił sam. Ale mam taką obfitość tej obecności Boga, że ona mnie prowadzi od słowa także do Eucharystii. Ktoś, kto żyje słowem, w naturalny sposób częściej chce być na Eucharystii, żeby słowo, które staje się ciałem, było przyjęte jeszcze bardziej. Komunikowane, jak mówimy.
I to jest tak naprawdę taki niesamowity dar, słowo, które trzeba nam na nowo jakby docenić. Papież Franciszek w takim książce na temat świętości życia chrześcijańskiego napisał także takie mocne słowa na temat modlitwy i Pisma Świętego. Mówi tak, napisał tak. Pamiętajmy, że to kontemplowanie oblicza Jezusa, który umarł i zmartwychwstał, składa na nowo nasze człowieczeństwo. Również z tego rozbitego przez trudy życia albo naznaczonego przez grzech. Nie powinniśmy przyzwyczajać się do potęgi oblicza Chrystusa. Zatem odważę się zapytać, czy są chwile, kiedy stajesz w Jego obecności w milczeniu, pozostajesz z Nim bez pośpiechu i pozwalasz, by na Ciebie patrzył? Czy pozwalasz, by Jego ogień rozpalał Twoje serce? Jeśli nie pozwolisz, by On podtrzymywał w Twym sercu ciepło miłości i czułości, to nie będziesz miał owego ognia, a zatem jakże będziesz mógł rozpalać innych Twoim świadectwem i słowami? Jeśli Ty jesteś wypalony, no to nie rozpalisz nikogo. Ani sam jakby nie doświadczysz tego, że to jest takie mocne, taka obecność Pana. I dlatego na końcu mówi tak. Modlitewne czytanie Słowa Bożego, słodszego niż miód i ostrzejszego niż wszelki miecz obosieczny, pozwala nam trwać na słuchaniu nauczyciela, aby on był pochodnią dla naszych stóp, światłem na naszej ścieżce. Jak przypomnieli nam biskupi indyjscy, przywiązanie do Słowa Bożego nie jest tylko jednym z wielu nabożeństw pięknych, ale trochę dowolnych. Należy do serca i do samej tożsamości życia chrześcijańskiego. Słowo ma przyrodzoną moc, by przemieniać życie. Słowo ma przyrodzoną moc, by przemienić twoje życie. By je ciągle przemieniać. Bo mógłbyś powiedzieć, a ja już czytam. Ale czy ono przemienia? Bo to jest istotne. Takie podejście do słowa sprawia, że nigdy się nie znudzisz czytaniem Pisma, ale zawsze odkryjesz, jak Bóg mówi do twojego serca w sposób nowy.
Kiedy myślę o swoim doświadczeniu, to kiedy osobiście doświadczyłem, że Bóg jest obecny i że mnie kocha, było to na rekolekcjach, to kiedy powiedziałem już później na samotności: Bóg, Boże, zrób coś ze mną, ja nie chcę tak już, bo zrozumiałem swoje życie i chciałem je zmienić, to jedną z pierwszych rzeczy, to pamiętam, że w Veritasie taki sklep był kiedyś, taki religijny. Kupiłem Pismo Święte Nowego Testamentu, bo całości nigdy nie było wtedy. No i w moim internacie szkoły budowlanej na łóżku wśród 10 do 20 chłopaków czytałem Pismo. Nie wstydziłem się. To był niesamowity głód słowa. I trzeba powiedzieć, że przez te wszystkie lata mam coraz większy głód słowa. I to jest niesamowite, jak Bóg sam umacnia w wierze, jak On sam przemawia, jak On sam kieruje też życiem. Bo na przykład to, że tu jestem już tyle lat, to także dzięki Słowu. A to była ta Księga Wyjścia, 3. rozdział, kiedy otworzyłem i przeczytałem słowo, które Bóg mówi do Mojżesza: zdejm sandały, ta ziemia jest święta. I to słowo pomogło mi tu zostać. Nie pójść gdzieś na parafię, co uważam, że jest lepsze. Tu jeszcze nic nie było, ale to słowo skierowało nas. Tak samo, kiedy myśleliśmy o imieniu wspólnoty, a była nas garstka, a jeden ksiądz mówi, no jakie macie? My nie wiemy, to się pomódlcie. No i w tej garstce naszych osób kilku otworzyło pismo i to właśnie było z Ewangelii Marka. Jezus przychodzi do Galilei i głosi Ewangelię. Nawracajcie się i wierzcie. I drugie, idźcie do Galilei, tam mnie zobaczycie. Słowo zrodziło nas. Słowo rodzi nas ciągle. Dlatego uczymy się codziennie czytać Pismo, by spotykać Pana. W dobach zmartwychwstania także jest czytanie Pisma. Jeśli ktokolwiek z Was nie ma takiego momentu, to w obecnej czasie Domy Zmartwychwstania prowadzimy otwarte online. Można cudownie dołączyć ze swojego domu i razem z innymi uczyć się czytać Pisma, które przemawiają do życia. Niech Pan zapali Twoje serce. On jest żywy, obecny w Piśmie. Amen.